Słuchawki z Bluetooth, nauszne, w dobrej cenie i to z ANC. To właśnie Moevi ES4912 z Biedronki. Czy zakup elektroniki marek własnych z sieci takich jak Lidl czy Biedronka ma sens? Odpowiedź jest jedna i ta sama. Jeżeli zapytacie o sprzęt czy komputery, to zależy. Dziś pomówię o tym produkcie, który zaciekawił mnie dość mocno dzięki implementacji ANC, a raczej deklaracji, że to ANC się tu znajduje. I tak naprawdę był to powód, który przeważył na tym, czy go nabyć, czy nie. I dzięki temu jest ten produkt przede mną. Pudełko ciekawie zaprojektowane, tak trochę premium, z polotem. Sugeruję, że jest to produkt droższy niż jest w rzeczywistości. Co najmniej ze średniej lub wyższej półki. Otwieranie, a raczej zamykanie tego pudełka jest przyjemne. W środku znajduje się pokrowiec. Jak widzicie. O, instrukcja, w którym z kolei umieszczono słuchaweczki. Słuchaweczki są fajne. Kabel USB-C, USB-A do zasilania. No i kabelek jack-jack, by ewentualnie wpiąć się do zewnętrznego źródła. Wszystko to w zestawie. Łączność realizowana jest za pośrednictwem technologii Bluetooth 5.1. Membrany są średnicy 40 mm. Bateria to 80 mAh, 196 Wh. To, co powoduje, że te słuchawki są ciekawe, to ANC. Chipset słuchawek to BES 2300TP. Zasięg Bluetooth to 10 metrów, w rzeczywistości jest sporo więcej. Słuchawki posiadają bardzo długi deklarowany czas działania na baterii i powiem Wam, że sprawdziłem to, jest to prawda. No może nie do końca te 36 godzin z ANC i 70 bez ANC, ale jest naprawdę bardzo dobrze. Słuchawki są dość dobrze wykonane, tak sprawiają masyw, tak jak już powiedziałem wcześniej, droższych niż są w rzeczywistości. To jest moja subiektywna opinia. Parowanie słuchawek jest po prostu banalnie proste. Przytrzymujemy przycisk i tyle. Samo brzmienie to głównie tony niskie, czyli takie głębokie. Jeżeli lubicie takie głębokie, tłuste basy, to te słuchawki będą dla Was. Nie tak, że tych wysokich i średnich nie ma, są, ale tego basu jest jakby tak trochę więcej, trochę tak szerzej niż w standardzie. ANC jest, No ale mogłoby go tak naprawdę nie być. Kiedy go włączycie, to tak trochę działa, nie odcina was, tak jakby trochę wciska waty do uszu. Słuchawki mają zadowalającą głośność, ale to tak średnio jest. Nie, że głośno, nie że cicho, średnio. Istotnej różnicy nie robi włączenie ani wyłączenie ANC. W słuchawkach jest ANC, czyli są również mikrofony. Jak brzmi produkt, kiedy rozmawiam przez mikrofony? Posłuchajcie.
Jeżeli zastanawialiście się, jak brzmię w słuchawkach Bluetooth od Moevi, no to właśnie tak. Za dowód tego macie pyknięcie. Jeżeli włączę sobie ANC, no to taki to ma wpływ na nagrywanie dźwięku, jeżeli w ogóle.
No i teraz coś bardziej profesjonalnego, a dokładnie RODE Wireless Go 2. Mikrofon jest tutaj, ja mówię i w porównaniu do tego, co było przed chwilą, jak słyszycie, sami ocencie, czy warto czasami zainwestować w mikrofon, czy to, co jest wbudowane w laptopa, wystarczy.
Same słuchawki są dość sztywne, dobrze leżą na głowie, pianki dobrze przylegają do ucha, da się w nich biegać bez obaw. Trochę da się w nich biegać bez obaw. No i czas na podsumowanie. Są dobrze wykonane i spasowane. Dobry, tłusty basik z obecnością wysokich i średnich tonów. Duża bateria, dobrze leży na uchu. Nie są bardzo głośne, takie można powiedzieć bezpieczne dla ucha. Przyciski są fizyczne, działają dobrze. Mamy możliwość podpięcia źródła dźwięku przez jacka i przede wszystkim ta bateria, która naprawdę daje radę. No i jeżeli kupicie produkt z Biedronki czy ze sklepu internetowego, no to te 3 lata gwarancji. No i ładowanie przez USB-C. To główne cechy, jeżeli chodzi o te słuchawki. Fajny dodatek to etui, pokrowiec, który pozwoli Wam zabezpieczyć je w przypadku przewożenia. I aby je schować, obracamy uszka, bach i działa. Co złego? Teraz minusy. Brakuje trochę tonów średnich, jak i niskich, wysokich.
Brakuje trochę tonów średnich, jak i wysokich. No i to ANC. To, że ANC niby jest i działa tak jakby, no to może to być problem. Jeżeli to jest wasze pierwsze wrażenie z ANC, pomyślicie, że tak właśnie powinno być. No nie do końca. ANC jest prawie i prawie działa. Nie wszystkie tony są znoszone. Do minusów mogę dodać, że one są dość sztywne, ale dla niektórych rozmiarów głów i osób może to być zaleta. No ale jak mawiają Amerykanie, do the math, dodaj plusy dodatnie, plusy ujemne i sprawdź, czy słuchawki w tej cenie i to, co za nie dostaniesz, jest dla Ciebie ok. Dostajemy dobre słuchawki w rozsądnej cenie z napisem ANC. I to ANC naprawdę tam prawie jest. Jest jak toner dodawany do drukarki, taki starter. Niby jest, niby drukuje. Tylko że to wszystko usprawiedliwia właśnie ta cena, która waha się od 199 do 249 zł, czyli nie najgorzej. Czasem są w Biedronce, czasem są też w promocji. Na co dzień kupicie je na Allegro, no i oczywiście w biedronkowym sklepie online. Czyli dostajemy dobre słuchawki z pojemną baterią Bluetooth, jackiem, raczej mini jackiem, który może służyć jako które mogą służyć jako komputerowe, czy też jako zestaw słuchawkowy do telefonów. Tyle o Moevi BTS 4912 z Biedronki. Dziękuję za oglądanie, subskrypcje i komentarze. Staram się odpowiadać na każdy. Mnie znajdziecie na GrekuTech. Tam jest gromada linków do innych moich sociali. Szczególnie zapraszam na Facebooka. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!